Do dostrojenia czakramu wykorzystam zestaw kamertonów skali C dur od dwieście pięćdziesiąt sześć do pięćset dwanaście herców. I całą terapię rozpoczynamy od wstępnego oczyszczenia pola aury zestawem Energia jeden. Tu wykorzystam zestaw z mosiądzu, to jest zestaw C cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć, cztery trzysta pięćdziesiąt pięć, cztery dwieście sześćdziesiąt sześć i dwa dźwięki C I S. I po wstępnym oczyszczeniu pola aury dostrajamy pierwszy punkt jeden C i wykonujemy go w następujący sposób. Wysyłamy impuls, wibrację, częstotliwość w kierunku czakramu, ale sama częstotliwość to ona nie do końca wystarczy, trzeba ją zakręcić. Czyli postawimy rękę, dokładnie wyprostowaną rękę i naturalnie ręka wykonuje ruchy obrotowe. Wysyłając dźwięk na rękę, to już nie będzie sam impuls prosty, tylko będzie to wir. I potem dajemy do słuchania z lewej i z prawej strony. Czyli za pierwszym razem aktywujemy, stawiamy rękę na wysokości czakramu i kierujemy kamerton właśnie w dłoń od góry i dajemy teraz do słuchania z lewej i z prawej strony i dostrajamy następny, następna aktywacja już bez ręki, wystarczy jedna, jedną ten impuls przez rękę. Następnie czakram dwa D, też przez rękę. Trzymamy około trzech sekund i dajemy do słuchania z jednej i z drugiej strony. Oczywiście prowadzimy kamerton nad głową, tak żeby wszelkie ośrodki w korze mózgowej dostały tego impulsu. Następny punkt trzy E. Wyprostowana ręka i trzymamy około trzech sekund. Dajemy teraz do słuchania z lewej i z prawej strony. Czy prowadząc właśnie terapię w ten sposób, możemy yy, nie używać yy, wahadła do wstępnej regulacji. I następny punkt cztery F i dajemy do słuchania. Tych aktywacji może być trzy cztery. Punkt pięć G też przez rękę. Punkt sześć A, czyli trzecie oko. I siódmy punkt, dźwięk H i do słuchania z lewej i z prawej strony.
Czyli tylko ten pierwszy raz, żeby był rozruch, żeby to poszedł y, dźwięk, ale to taki, taki po prostu taki wir, który za, w, już zrobi automatycznie nasza dłoń i zamykamy całą aurę, kompresujemy całą energię. To są takie trzy ruchy, czyli z lewej, z prawej i z środka. Oczywiście trzeba się śpieszyć, bo ten kamerton już tak brzmi trochę krócej i potem uziemiamy, kompresujemy, zamykamy całe pole aury i na koniec używamy zestawu Energia dwa to dwa tysiące czterdzieści osiem dźwięk C, dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt to dźwięk E i trzy tysiące siedemdziesiąt dwa herce to dźwięk G.